Witam wszystkich po podstawie. Jak mogliście zauważyć, no nie wszystko było takie proste na pierwszy rzut oka, jak mogłoby się wydawać. Były podchwytliwe niektóre. No ale udało się przez to przebrnąć w miarę sprawnie i łatwo. Myślę, że jakbym się dłużej zastanawiał, to wszystko bym zrobił perfekcyjnie, więc w tym podstawowym samouczku chyba nie ma problemu. Tak mi się wydaje, nie ma co poprawiać. Natomiast zaraz zobaczymy sobie tutaj średnio zaawansowane, to już może być cięższe. Zaczynajmy. Aha, to po prostu. Oho. Jedną gwiazdkę za to dostałem. No ja się nie dziwię. Było tragedia. A, muszę hetmanem wrócić. No dobra. Co teraz? Dobra, roszujemy. W jedną, w drugą stronę. Wywalamy skoczka, żeby zroszować. Wywalamy skoczka i gońca, żeby zroszować. Dobra. Tu teraz długa roszada. No to to już jest troszkę cięższe, ale... Aha, to pokazywało, że to jest i nie mogę, okej. No, ale mogę się zostawić i wtedy dopiero zroszować. Czemu nie mogę? A. Kiedyś w ogóle byłem zdziwiony, że nie można być w przelocie, jeśli się jest o jedno pole od tego pionka, który wychodzi. Ja przegrywałem parę gier. Tak. Pat. Kiedy nie jest szachowany, nie możesz zrobić żadnego ruchu prawidłowego, to jest pat. Okej. No rzeczywiście. Właśnie w końcówkach ważne jest to... A, no to znowu będzie pat. Dobra, bo tu chodzi tylko o tego pata. Dobra.
Pata muszę dać. Wartości bierek, ok. Ach. Tak w dwóch ruchach, ok. Tu i grozimy szachem. Tu, tu i widły. Kurde, no co się stało? Tu i tu. Odchodzimy gońcem byle gdzie i odchodzimy tym też byle gdzie. Tak, w dwóch ruchach. Ty. Nie wiem, o co tu chodzi. Nie, naprawdę nie wiem. Nie, nie wiem, nie wiem co. Aha, już wiem co. Kurde. Takie rzeczy to powinienem znać. Szach w dwóch ruchach. Lecimy. Tu. Tu. Dobra, tam chyba jeden błąd zrobiłem. No dobra, to co? Średnio zaawansowane też. Poszło jakoś, jakoś. No i zobaczymy, co dalej. Film instruktażowy, graj z innymi, graj z maszyną, ale to już po prostu zwykłe rzeczy. No dobra. To co? Mamy wszystko. I co? Kolejne, co będziemy robić, to co?
Ćwiczenia? Tak, ćwiczenia. Kolejne mamy do zrobienia ćwiczenia, także widzimy się na ćwiczeniach. No to do następnego, byczki.